Witaj. Jak piękny jest świat niezwykły. Poczuj bliskość źródła w swoim sercu i swojej duszy. Poczuj piękno. Poczuj każdy promień słońca w sobie i uśmiechnij się. Wszystko jest po coś. Przytul każdą cząstkę siebie i zaakceptuj wszystko takie, jakie jest. Czy wiesz, że świat wie, co dla ciebie dobre? Że świat wie, co dla ciebie najlepsze? Czy wiesz, że świat opiekuje się tobą? Nigdy nie jesteś sama, sam. Weź wdech i powolutku, jak najwolniej weź wydech. Wyobraź sobie, że światło łaski ze źródła spływa na ciebie. Uzdrawiająca moc. Oto jestem. Czuję. Dotykam. Z uważnością jestem tu i teraz. Świadoma wyboru tego, co najlepsze dla mnie. Napełnij się światłem. Napełnij się mocą ze źródła.
Oddychaj światłem. Zatrzymaj swoje myśli i po prostu bądź tu i teraz. Pobądź sobą w ciszy, by usłyszeć swój wewnętrzny głos. Głos swojej duszy i swojego serca. Chwilę pobądź sobą wdzięczności za wszystko, co masz, ale też z wdzięcznością za to, co możesz zrobić dla siebie, że możesz zaopiekować się sobą. Pomyśl, jak zaopiekujesz się sobą, by być szczęśliwym, szczęśliwą w sobie, by te szczęście podzielić z innymi. Kiedy napełnisz się szczęściem, dasz więcej. Kiedy napełnisz się miłością, podzielisz się pięknem. Kiedy napełnisz się światłem, światłem możesz uzdrowić siebie i innych. Niech się dzieje i darzy wszystko, co najlepsze. Poczuj moc w sobie. Pięknego dnia obfitości, życia wdzięczności i miłości.